Kochani, w takim razie na ten moment rozpoczniemy rozmowę na temat zębów ósmych, bo jest to etap przygotowania leczenia pacjenta w, w całym protokole Dental, Dental Face Lifting, a ilość, sposób położenia ósemek, ym, jakość samych ósemek nie pozwala na kontynuację leczenia ortodontycznego bez sprawnej chirurgii, która pozwoli zrobić ten zabieg najmniej atraumatycznie, na jednej wizycie, doktorze, wszystkie cztery ósemki, wszystkie trzy.
Tak.
Proszę opowiedzieć dwa słowa, co, co pacjentom mógłby doktor powiedzieć, żeby się tego nie obawiali? Dlaczego warto zrobić to na jednej wizycie?
No najlepszym rozwiązaniem, najlepszym rozwiązaniem <clears throat> przy usuwaniu tego, przy tego typu zabiegach jest to zrobienie tego zabiegu właśnie, znaczy tych, usunięcie wszystkich zębów naraz. Ze względu na to, a w szczególności kiedy są bardziej jakby za-, mm, złożone i bardziej trudniejsze te zabiegi, ze względu na to, że tylko raz pacjent bierze antybiotyki, raz pacjent bierze leki przeciwbólowe, raz jakby musi wyjść ze swojej strefy komfortu, no i ten okres jakby jest, przychodzi tylko raz. Natomiast czasami pacjenci decydują się na wykony-, na dzielenie tych, e, tych zabiegów i roz-, rozkładają na przykład na cztery razy. Natomiast no, ja uważam, że idealną, idealną sytuacją to jest zrobienie tego na raz. Można rozłożyć to na dwa razy i wtedy to już jest, też jest minimalnie inwazyjnie.
Na dwa razy, czyli lewa strona, prawa strona.
Lewa, tak, dokładnie.
Ale przyzwyczajamy naszych pacjentów do tego, żeby to był jednak zabieg jednoetapowy.
Do robienia. Zdecydowanie tak.
Państwo przyjeżdżacie z daleka, macie jeden stres. A może argument, że przyjeżdżacie z daleka jest niezbyt jakby oczywistym, bo to może być pacjent z bliska, nie o to chodzi. Chodzi o to, że raz się denerwujecie, raz czasami, bo trzeba zażyć antybiotyk, trzeba zrujnować swoją, swój, swoją florę bakteryjną, zrujnować antybiotykoterapią, która też nie trwa cztery pięć dni, a często siedem dziesięć dni.
Florę.
Raz nie pokazujecie się światu, bo jesteście naprawdę bardzo spuchnięci, chociaż to nie musi być, ale zawsze trzeba brać taką okoliczność pod uwagę i dlatego zachęcamy zawsze, zawsze Państwa do, do pojedynczych, do zabiegu, gdzie się wszystkie cztery ósemki usuwa na was, na, na, naraz, doktorze. Będziemy realizować również takie założenie.
Tak, no dzisiaj będziemy mieli takiego pacjenta. Mam nadzieję, że wyjdzie zadowolony i nie będzie spuchnięty.
Tak. <laughs>
No i oczywiście trzeba pamiętać, że wykonanie takiego zabiegu usunięcia czterech, trzech ós-, ósemek naraz, y, przyspiesza, y, całe leczenie kompleksowe, to znaczy przyspiesza leczenie ortodontyczne, implantoprotetyczne.
Tak. Czyli rozpoczęcie całego procesu może być już po półtora miesiąca od zabiegu, a nie gdybyśmy się decydowali na każdą ósemkę po kolei, może to się zdarzyć po kilku miesiącach dopiero, prawda?
Po dwóch, trzech miesiącach.
Wielu z Państwa bardzo zależy na czasie, na tym, żeby rozpocząć terapię ortodontyczną jak najszybciej. Co nas zresztą nie dziwi, bo chcecie jak najszybciej po prostu ślicznie wyglądać.